Nie sądzę, żeby ludzie w pełni zdawali sobie sprawę z tego, jak inteligentne są mrówki. Musisz to zobaczyć, jeśli myślisz, że owady kierują się tylko instynktem. Mrówki są w zasadzie nauczycielami natury. Więc jak mrówki uczą się od siebie nawzajem? Kiedy mrówka napotyka niebezpieczeństwo, jak na przykład rywala, zapamiętuje unikalny zapach tego wroga. Po kilku takich spotkaniach dzieli się tą informacją z kolonią, sprawiając, że cała grupa staje się bardziej czujna i agresywna na ten konkretny zapach wroga. To trochę jak grupowa pogawędka o wskazówkach dotyczących przetrwania. A co jeszcze fajniejsze? Naukowcy wykorzystują tę strategię mrówek do budowania inteligentniejszych systemów cyberbezpieczeństwa i rojów robotów. Mrówki pokazują nam, że praca zespołowa i dzielenie się wiedzą to nie tylko ludzkie supermoce. Więc następnym razem, gdy zobaczysz ścieżkę mrówek, pamiętaj, pod twoimi stopami dzieje się cały świat nauki.